Hogwarts Legacy jest grą stworzoną na podstawie książek JK. Rowling. W serii nowel tytułowym bohaterem jest Harry Potter, uczeń szkoły i magii czarodziejstwa w Hogwarcie. Skoro Harry jest czarodziejem, a gra jest bazowana na tym świecie, to oczywisty jest fakt istnienia zaklęć. Czary w Hogwarts Legacy są bardzo ważnym elementem gry, który trzeba szybko opanować, aby cieszyć się fabułą. W dzisiejszym materiale przedstawię wam rodzaje zaklęć, jak ich używać, jak ich się nauczyć, no i oczywiście przedstawię listę dostępnych czarów na podstawie udostępnionych gameplayów i oficjalnych informacji. Zaklęcia będą widoczne w prawym dolnym rogu ekranu. Jak możecie zobaczyć, dostępne są 4 zaklęcia, więc musicie wybrać spośród ponad 20 te, które są odpowiednie do sytuacji. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że będzie można mieć kilka zestawów zaklęć, które będzie można wymieniać. Na przykład zestaw zaklęć ofensywnych, zestaw do nauki, zestaw do eksploracji terenu i tak dalej i tym podobne. Wraz z progresem będzie można jednym przyciskiem zmienić zestaw i natychmiast użyć innego zaklęcia, co powinno pozwolić na użycie do 16 zaklęć za pomocą makro. Każde zaklęcie ma inny kolor. Prawdopodobnie w zestawie 4 czarów będzie trzeba użyć czerwonego, czyli ofensywnego, fioletowego, czyli poruszanie przedmiotów, coś jak używanie mocy w Gwiezdnych Wojnach, żółtego, czyli kontrolującego otoczenie i niebieskiego, czyli prawdopodobnie zaklęcia użytkowego, jak Lumos czy Alohomora. Oprócz podstawowego zestawu mamy też dodatkowe zaklęcia używane osobnym przyciskiem. Przykładem takiej umiejki jest Protego, czyli tarcza chroniąca czarodzieja, lub Revelio, czyli odkrywanie ukrytych przedmiotów. W tym momencie nie wiemy, jak używać zaklęcia, grając na komputerze. Prawdopodobnie kolejne zestawy będą przypisane numerycznej klawiaturze. Z opublikowanych materiałów wiemy, jak konsolowcy będą rzucali zaklęcia. Przytrzymując R2 będzie można użyć aktualnie wybranych zaklęć z zestawu. Dodatkowe zaklęcia jak Protego czy Revelio używa się klikając odpowiedniego przycisku kierunkowego. Tylko kliknięcie przycisku kierunkowego włączy czar, jednak po jego kliknięciu i przytrzymaniu pozwoli na wybór innego zestawu czarów widocznych w prawym dolnym rogu. Brzmi jak dużo do nauki, ale na szczęście w grze jest klub pojedynków, który z Mugola zrobi Aurora. Nowych zaklęć możemy nauczyć się na kilka sposobów. Podstawowym źródłem wiedzy są oczywiście lekcje w Hogwarcie. Nauczyciele będą nas uczyli nowych umiejętności wraz z postępem gry. Inną opcją jest nauka od naszych kompanionów, czyli przyjaciół, których będziemy mieli podczas całej rozgrywki. Każdy dom będzie miał innego przyjaciela. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na temat samej gry i podstawowych jej elementów, to kliknij w prawy górny przycisk w literkę I. Jak wspomniałem, klikając przycisk kierunkowy pozwoli nam na użycie zaklęcia podstawowego. Jednym z nich jest Protego, czyli tarcza chroniąca czarodzieja. Chyba nie muszę wyjaśniać, jak działa to zaklęcie, prawda? Sam zaliczyłbym to zaklęcie do defensywnych, ale no nie ja stworzyłem tą grę.
Kolejnym jest Revelio, ujawniające ukryte przejścia, przedmioty czy ludzi. Następne zaklęcie podstawowe to Wingardium Leviosa, pozwalające na podnoszenie przedmiotów w powietrze. Prawdopodobnie będzie ich znacznie więcej, ale na tą chwilę nie mamy pełnej listy dostępnych zaklęć. A jakie jeszcze czary chcielibyście zobaczyć w tych podstawowych? Dajcie mi znać w komentarzu poniżej. Przechodząc do zaklęć użytkowych, Lumos jest jednym z nich. Zaklęcie rozświetla koniec różdżki, rozświetlając otoczenie, tym samym ujawniając ukryte przedmioty. Lumos nie używa się do walki, a raczej do odkrywania terenu. Diffindo używane jest do cięcia przedmiotów i przeciwników. Nie wiem, jak ma działać na przeciwników, bo raczej nie uświadczymy w grze uciętych kończyn, co zresztą byłoby całkiem dobre. Zaklęcie raczej należy do użytkowych i będzie służyło do cięcia roślin, czy lin, czy kamieni, czy czegoś, co akurat stoi nam na drodze. Kolejny rodzaj to zaklęcia obronne. No i jak wskazuje nazwa, ten rodzaj zaklęć należy do obrony naszego życia i zdrowia, jak również zdrowia naszych przyjaciół. Bardzo ważnym elementem obronnym w grze są eliksiry, szczególnie eliksir skupienia, który zmniejsza czas ładowania się zaklęć. Prawdopodobnie na późniejszym etapie gry będzie to podstawowy eliksir używany w walce. Oprócz tego eliksiru będziemy mogli używać taki, który zmienia naszą skórę w kamień, redukując obrażenia, lub taki, który nas leczy. Jakiś czas temu dowiedzieliśmy się, że będzie można używać rośliny mandragory, aby ogłuszyć przeciwników, co powinno dać nam kilka cennych sekund na przemyślenie sytuacji. W grze mamy też możliwość unikania ataków lub odbijania ich w stronę agresora. Podstawowym zaklęciem obronnym jest Protego, czyli tworzenie wokół siebie tarczy ochronnej. Jednak moim zdaniem najciekawszy zestaw zaklęć będzie służył do atakowania. Będą najbardziej efektywne i efektowne, zapewniając świetne wrażenia. Podstawowym atakiem bez ładowania będzie prawdopodobnie Flipendo lub Stupefy. Atak można używać wielokrotnie, wciskając R2. Nie wiem dokładnie, co robi to zaklęcie, bo w materiałach promocyjnych przeciwnik uderzony tym zaklęciem unosi się do góry, no i tyle. Pewnie będzie to coś w rodzaju zapchaj dziury, aby czarodziej bez przerwy rzucał zaklęcia. Levioso to kolejne zaklęcie atakujące, no i nie mylić tu z Wingardium Leviosa. Levioso unosi przeciwnika w powietrze, niszcząc żółtą barierę. Dzięki temu nasz wróg przez chwilę będzie podatny na inne ataki. Moim zdaniem idealny czar do tworzenia kombosów. Możemy też użyć tego zaklęcia, jeżeli chcemy oddalić się, ukryć się za czymś lub wypić eliksir. Kombosy to rzucanie kilku zaklęć po sobie. Wygląda na to, że w Hogwarts Legacy po użyciu około miliona zaklęć pozwoli nam na użycie tej ikonki, czyli jakiegoś specjalnego ataku. Jak widzicie, po 10. ataku ten pasek zaczyna zapełniać się niebieskim kolorem. Po zapełnieniu będziemy mogli użyć specjalnej umiejętności. Z oficjalnych informacji wiemy, że nasza postać ma unikalne umiejętności i jest w jakiś sposób połączona z tajemniczą pradawną magią. Być może budzimy tą starożytną magię dzięki właśnie takim kombosom.
Kolejne zaklęcie to Accio i będzie jednym z najczęściej używanych zaklęć. Nie tylko służy do walki i przyciąganiu przeciwników do siebie, ale też dzięki niemu będziemy mogli zdobywać różnego rodzaju ukryte przedmioty, takie jak kartki książek. Dzięki Accio można też przesuwać przedmioty. Poza walką zaklęcie nie ładuje się i można je używać bez przerwy, natomiast w walce widzimy pasek ładowania się zaklęcia. Przeciwnym do Accio zaklęciem jest Depulso. Depulso odpycha przeciwników, dając nam czas na ucieczkę czy zajęcie się innymi przeciwnikami. Depulso moim zdaniem będzie kolejnym często używanym zaklęciem. Do zaklęć ofensywnych należą jeszcze Petrificus Totalus, Incendio, czyli zaklęcie zapalające, Opungo, dzięki któremu możesz podnieść i rzucić przedmiot w przeciwnika, Expelliarmus, Rictusempra i wiele, wiele innych, o których nie wspomnę, bo albo ich nie znamy, albo chcę wam zostawić nieco zaklęć do odkrycia. No i jesteśmy w chyba najciekawszej części zaklęć, czyli zaklęcia niewybaczalne. W świecie Harry'ego Pottera istnieją trzy: Crucio, Imperio i Avada Kedavra. W grze będą dostępne wszystkie trzy zaklęcia, jednak ich nauka wiąże się z nauczaniem czarnej magii. Pewnie ślizgoni będą mogli szybciej nauczyć się tych zaklęć, ale nie jest to potwierdzone. Jako gracz będziemy mogli wybrać, czy chcemy się ich nauczyć, co pewnie będzie wiązało się z jakimś poświęceniem. Nie wiadomo, jak często będzie można ich używać. W grze będą dostępne talenty związane z czarną magią. Użycie każdego z nich wiąże się z odsiadką w Azkabanie, co widzieliśmy w jednym ze zwiastunów gry. Crucio to zaklęcie torturujące. W zwiastunie widać, że gracz ma wybór. Ominąć to zaklęcie i nie nauczyć się go wcale, rzucić je na Sebastiana lub na siebie. W grze wygląda to tak, że przeciwnik wije się w agonii przez pewien czas. Przez to jest wyłączony z walki. Imperio działa tak, że kontrolujemy przeciwnika. Prawdopodobnie będziemy mogli wykorzystać podstawowe ataki agresora w walce. Krótko mówiąc, przez chwilę wroga zamienisz w sprzymierzeńca. No i nie, niestety nie my będziemy nim kontrolować, tylko komputer. Według oficjalnych informacji osoba pod wpływem Imperio otrzymuje zmniejszone obrażenia od innych przeciwników, ale też otrzymuje zwiększone obrażenia od gracza. Można zatem rzucić klątwę na większego przeciwnika, a następnie szybciej go wykończyć. Avada Kedavra to ostatnie z niewybaczalnych zaklęć. Można je użyć co 60 sekund i wydaje się, iż może jednym zaklęciem pokonać dowolnego przeciwnika. Działanie jest dokładnie takie samo jak w książce czy filmie, więc automatycznie czyni je najmocniejszym zaklęciem w grze. Dzięki za obejrzenie materiału, jeżeli Ci się spodobał, to możesz to pokazać, oceniając go. Dla Ciebie to jedno kliknięcie, a dla mnie ogromna zmiana. Na razie.